Także mordeczki, co się dzieje? Gdzie byłem? Na pewno ten odcinek to nie jest dzień jedzenia, ale jest to odcinek w formie wytłumaczenia, co się ze mną działo, dlaczego mnie nie było, dlaczego na senzu nagrywam teraz, a nie na swoim kanale. Tego wszystkiego się dowiecie, postaram się wam to opisać jeszcze na starym sprzęcie, bo jak widzicie, to chyba są troszeczkę już inne ujęcia niż te, które znacie. Zobaczcie, tam są róże, tu jestem ja. Róże? Ja. Mam nadzieję, że wcelowałem, bo oczywiście na ślepo to robiłem, ale chodzi o ostrość, o brak po prostu tego problemu, który cały czas miałem z tamtym aparatem i niechętnie po niego sięgałem. Także do roboty, lecimy z tym odcinkiem. No siemano mordeczko, siemano mordeczki, witam was w końcu po ilu? 7 miesiącach? Bo tyle minęło od zawodów w lutym u Piotrkowicza. No, to była cały czas masa, dodawaliśmy stopniowo kalorie, nagle było bęk, zapchałem się, układ trawienny dostał 4 miesiące, 900 węgli wpychanych na siłę, strata jakości pokarmu, przeszedłem po prostu na gorszy jakości jedzenie, bo tamto już mi nie smakowało, nie wchodziło, a to wszystko jakby taka kula napędzała się i mnie zatkało, rozwaliło, w sensie nie jakoś się rozwaliło mnie od środka, że mam jakiś problem, tylko tak mnie zamuliło, że musiałem się odmulić. Po odmuleniu, zamiast wrócić do treningów, to zachorowałem na k***a, więc spadki, spadki, spadki były. Ale oczywiście jestem już po 4 treningach i tak naprawdę już wszystko czuję, że wraca do stanu sprzed choroby, ale nie sprzed wyjazdu, gdzie maksymalną wagę miałem już 98 kilo w ciągu dnia, 95 na czczo. To mi spadło do 91 po wyjeździe, więc ile retencji było? No i teraz było poniżej 90, myślę, a teraz już jestem znowuż na 91, także 4 kilo jestem do tyłu, ale to nie nazywam tego tak, bo odpocząłem. No i będę mógł wam pokazać teraz drogę, w którą będę stopniowo wracał, bo z Adamem Sukajem się dogadałem tak, że ja sam decyduję teraz o ilości węglowodanów, bo już zauważyłem, że przy 500 węglowodanach waga mi wracała i odpowiednim bodźcu treningowym, a ja miałem prawie 900 przez 4 miesiące. Przez 3 poprzednie dochodziłem do 900, a później dorzucaliśmy już tylko tłuszcze. Także naprawdę było ciężko. Ja nie miałem czasu, żeby nagrać vloga, zrobić coś w domu, nawet zająć się Gosią, bo spałem. Generalnie trawiłem.
I to naprawdę bardzo dużej ilości jedzenia. Taki organizm zatkany ma tak naprawdę bardzo duży problem z tym, żeby strawić pokarm i tym się zajmuję przez cały dzień, więc spałem po każdym posiłku, miałem wszystkie takie oznaki przemęczonego układu trawiennego i jelit, no nie? Także teraz to wszystko odbudowuję i Wam będę pokazywał w dniach jedzenia. Wracam oczywiście na senzu, gadałem z AJ-em, który też pomagał mi w wyborze sprzętu i z Damianem rozmawiałem o tym, jak to wszystko logicznie ułożyć, także ja wracam do dni jedzenia, wrzucam je na senzu, nie otwieram swojego kanału, ponieważ moja częstotliwość nie byłbym w stanie takiej częstotliwości dać, jaką bym chciał, tak? Czyli przynajmniej dwa materiały w tygodniu, tak mówił AJ, on robi tylko to i naprawdę tyle daje tych materiałów, że to wszystko fajnie leci, ale ja nie byłbym w stanie, ja jestem w stanie zrobić dwa materiały w miesiącu, myślę, to by był maks, więc fajnie, że Damian wrócił na senzu i to wszystko będzie się ze sobą znowu łączyć i senzu będzie miało też lepszą, myślę, częstotliwość dzięki temu. Także dobra, dzisiaj nie będzie dzień jedzenia, tylko jest to taki bardziej opis mojej sytuacji i opis tego, że kupiłem nowy sprzęt, więc to są ostatnie ujęcia na Nikonie, na tej Sigmie, a teraz przerzucam się na Sony Alpha i pierwszy obiektyw, na razie jedyny, następne rozważę, bardzo, bardzo mocno rozważam te obiektywy, nie kupuję ich na pałę, więc kupiłem na razie Sigmę 16 mm szeroki kąt, czyli będzie inne ujęcie niż tutaj, zaraz Wam pokażę. No, świetny autofokus, nie to co tutaj, bo ten jest głównie do zdjęć, a autofokus, pamiętacie, szalał, hałasował, aż się dziwię, że teraz tego nie robi, ale może nie jestem po prostu ostry albo mnie nie ma w kadrze, nie wiadomo. W każdym razie dzisiaj lecę też na trening, sprawdzę aparacik na treningu, może też coś opowiem. Będę chciał też zbudować plan treningowy, więc może w jakimś z odcinków to zrobię. Także dawajcie znać w komentarzach, czy chcecie, żebym zbudował jakby przy was z wami albo opisał mój plan treningowy. To mnie też zmotywuje do zbudowania go, bo mam go cały czas w pamięci, ale to nie jest zawsze to samo, tak jak wiecie. Także do zobaczenia w następnej scenie.
Every day, every day, I swear I should be everywhere you are. Every day, every day, every day, every night, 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 night.
Okej. Zobaczymy, czy się nie będzie przesuwał. Aparacik jest dosyć ciężki. Taki teścik w aucie z ostrością. Nie muszę o niej myśleć, takie było założenie. Lecę teraz na trening szybki. Robię teraz w zasadzie, w niedzielę zrobiłem trening, źle się czułem, bo to po tej chorobie. Więc w poniedziałek odpuściłem, ale we wtorek poszedłem i z każdego dnia, z dnia na dzień czuję się jakby dwa razy lepiej niż poprzedniego dnia, czyli dziś się czuję dwa razy lepiej niż wczoraj, a wczoraj się czułem dwa razy lepiej niż przedwczoraj, no nie? Dlatego we wtorek, w środę i dzisiaj robię trening, ale nie przesadzam. Zbliżam się do jakichś takich ciężarów, że czuję się zmęczony, ale generalnie to jest jeszcze nie to. Czuję, że fajnie by było, jakbym teraz na niego bardziej uważał, ale Citroen ma tak deskę rozdzielczą z takiego plasticzku, więc on po prostu przy przyspieszaniu mocno się ślizga, czyli przy każdych światłach niestety. W każdym razie to nie jest jeszcze ta odporność, znaczy może dziś już będzie lepiej, ale czuję tak, że jakbym przesadził, to mógłbym się osłabić i złapać byle jaką chorobę, no nie? Więc robię wszystko tak, żeby rozsądnie, ale też nie tak, żeby robić jakiś pusty trening, no nie? No kurwo jebana, no.
Every night, everywhere you are, everywhere you are, I swear I should be everywhere you are. Every day, every night, every day, every night, every
Także jesteśmy na Outlaw Barbell w Gdyni, Rozewska 1, siłownia zawsze otwarta, podczas dwóch lockdownów. Oczywiście pracowaliśmy tu, bo można było. O, jest i Rafi. Yo, yo, największy człowiek na Outlaw. Ja mam zamiar dzisiaj zrobić szybki trening, głównie barki. Zobaczcie metodę, taką fajną wam pokażę na chaos barze siedząc, czyli bar, czyli kurwa sztanga, bo to nie sztanga, ale to jest włókno węglowe, konstrukcja Adama Muraszko, które wibruje, w zależności ile ciężaru na to powiesimy, to oddaje tą wibrację i stabilizuje bardzo fajnie obręcz barkową, więc to będzie jedno z moich pierwszych ćwiczeń. A jak tam się zwolni, tam daleko się zwolni bramki, to może sobie coś powyciskam nad głowę.
every day, every day, every night.
Nie jest okej.
Every day, every night.
Dodatkowa zmienna. Tak, czyli dodatkową zmienną dodajemy, czyli tak jak były drgania już, tak teraz mniejszy ciężar, ale dodatkowe dwie jakby fale, dwie amplitudy spowodują totalny chaos na chaos barze.
I swear I should be everywhere you are. Should be everywhere you are. Everywhere you are. Everywhere you are. I swear I should be everywhere you are. Every day, every night. Every day, every night. Every day, every day. I swear I should be everywhere you are. Every night. I swear I should be everywhere you are. Every day, every night.
Say your prayers, little one. Don't forget my son, to include everyone. I tuck you in, warm within, keep you free from sin, till the Sandman he comes. Sleep with one eye open.
Ręka jak u narkomana się trzęsie, bo oglądamy Timeless, a ja mam zjazd, bo nagrywam zamiast jeść potreningowy. Tylko szybko powiem, tu mam płatki ryżowe, płatki Nesquik, daktyle i białko, 50 białka, znaczy 40 białka, 50 prochu, 20 węgli z Nesquików, 20 z daktyli, 60 z płatków ryżowych. O, takie mam tutaj, czyli 100 węgli i tu łącznie mam ze słodyczy 40 węgli, nie? Skittles i żelki. I jeszcze będę tam dobijał, zależy jaki będę miał apetyt. Gosiaczek czeka na mnie oczywiście, żeby obejrzeć Timeless. Bardzo fajne o przenoszeniu się w czasie. Dobra, widzieliście mniej więcej jak to na dzień dzisiejszy wygląda. Co robię na treningach. Oczywiście ten plan może też ogarnę. Zależy. Piszcie w komentarzach generalnie, czy chcecie, żebym jakiś odcinek poświęcił na ułożenie planu. To sobie ułożę plan. Przy okazji Wam pokażę, jaką mam mniej więcej filozofię w tym budowaniu planów. No cóż, aparat przeszedł test, naprawdę. Słuchajcie, w aucie, jak widzieliście, spadł mi 2 razy. To, co tam przeklinałem, to tylko dlatego, że wiedziałem, że ten materiał wykorzystam. To normalnie bym więcej klnął. Ale to jest nic. Wpadłem na Barbell Brothers. Oczywiście tam miałem komu dać ten aparat, żeby mnie ponagrywał. Ewelina też mi pomogła. Ale no niektóre ujęcia chciałem stabilne po prostu takie mieć. I ustawiłem go, stał, włączyłem rek i oczywiście widzieliście ujęcie, że się wywrócił z wysokości mostka, spadł na beton. Bo tam jest beton, tylko jest taka wykładzinka cienka, ale na szczęście na mikrofon. Spadł 3 razy. Za trzecim razem połamał się mikrofon. A, już go tam odniosłem.
Tak, schowałem.
Mam teraz taką kulkę. No, wiecie o co chodzi. Też Rode. Generalnie mam dwa te podłużne mikrofony Rode. Oba połamane, jeden sklejony w pracy, jeden połamany w szufladzie teraz. Oczywiście też go skleję na superglue, bo to nie jest ten problem. No i tą kulkę, nie? Także może być głos trochę inny. W każdym razie ja wolę te podłużne, nie? Bo te bardziej takie na wiatr są. W każdym razie tak to wygląda u mnie. Ja mam troszeczkę zjazd, więc zabieram się za jedzenie. Wypiszcie w komentarzach oczywiście, czy chcecie dzień jedzenia. No, nie mam teraz dużo węgli, 500-600 jem, zobaczę. No i tak pewnie nagram, ale piszcie też, czy chcecie ten plan. No i oczywiście dawajcie łapki w górę, jeżeli chcecie Abym nagrywał takie dni po prostu całe, czy tam jedzenie, trochę treningu i tak dalej, nie? No, także dzięki za oglądanie, dzięki za łapki, dzięki za każdy komentarz. Pamiętajcie, to jest naprawdę bardzo istotny ten komentarz. Ja zawsze wam lubię odpisywać, lubię, jak jesteście aktywni, także dawajcie tam łapeczki i komentarze, no nie?
Si.
Gosia jak zwykle w tle, także nawet nie wiem, czy była w tle, czy nie. No, w każdym razie do następnego.
Jak była w tle, to pewnie mamy rozciągniętą japę. <laughs>
No, ale on tak nie rozciąga też jak tamten mój, tamten super szerokokątny.
No tak, bo tamten był więcej.
No, także wasze zdrowie, mordeczki, do następnego.
Exit light and night, grain of sand. Exit light and night, take my hand, off to Never Never Land.